Proszę Państwa, kiedy możemy pracownikowi udzielić tego urlopu na godziny? Często pokutuje taka zasada w praktyce stosowana, że udzielamy tego urlopu na godziny na połówki dni. No niestety, jest to wadliwe udzielanie w ten sposób urlopu wypoczynkowego. Urlop wypoczynkowy w wymiarze godzinowym będziemy stosować w przypadku, kiedy jest równoważny system czasu pracy i w przypadku, kiedy są zatrudnieni pracownicy w niepełnym wymiarze czasu pracy. Wymiar urlopu, wymiar 26 razy 26 lub 20, mnożymy razy 8 godzin, tak? I wychodzi nam tutaj nominał godzinowy, jeżeli mówimy o urlopie wypoczynkowym. W przypadku, kiedy mamy pracownika, który posiada orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu znacznym umiarkowanym, to wymiar urlopu 20-26 będziemy mnożyć razy 7. I w związku z tym, jeżeli mamy pracownika, który jest w niepełnym wymiarze czasu pracy zatrudniony albo w równoważnym systemem czasu pracy, gdzie te godziny w poszczególnych dobach równoważą się wymiarem czasu pracy, to proszę zobaczyć, że wówczas udzielamy tego urlopu w taki sposób, że w dniu, w którym pracownik wnioskuje o urlop wypoczynkowy, sprawdzamy, ile jest godzin. I w tym przypadku będziemy ściągać z ogólnej puli urlopowej godzin, które miał pracownik do przepracowania. Na przykład dzisiaj pracownik wnioskuje o urlop, dzisiaj powinien przepracować zgodnie z jego indywidualnym harmonogramem 10 godzin. W związku z powyższym z ogólnej puli będziemy ściągać 10 godzin urlopu wypoczynkowego. No i teraz pytanie, urlop udzielany na godziny, a urlop na żądanie. I mamy tą samą sytuację. Pracownik, który powinien dzisiaj przepracować 10 godzin, zgodnie z indywidualnym rozkładem czasu pracy, wnioskuje zgodnie z tutaj zasadami, przepisami, organizacją porządków w terenie zakładu pracy o urlop na żądanie. No oczywiście pracodawca wyraża zgodę. W związku z powyższym z wymiaru urlopu ogólnego będziemy ściągać ilość godzin do przepracowania. Natomiast z wymiaru dni urlopów na żądanie ściągniemy jeden dzień. To jest zasada udzielania urlopu na godziny. Jest jeszcze możliwość udzielenia takiego urlopu na godziny, na część dnia, ale tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy pracownik ma do przepracowania załóżmy 10 godzin, a wymiar urlopu jest mniejszy, czyli na przykład zostało mu 6 godzin. W takim przypadku jest dopuszczalne udzielanie urlopu wypoczynkowego na część dnia.